Witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku tak sobie nagram taki odcinek co u królików w tygodniu słychać. Jak tam się króliki mają. Takie informacje. Te króliki są normalnie jeszcze sobie bez problemów. O, jak widzicie, mamy tutaj dwa samczyki. One są przeznaczone na mięsko. Tutaj mamy tą samiczkę termoński biały. Tak, widać, nie miała jednego ucha, ale ma. O, widzicie? Jak sobie położyła to łóżko. Ściankę dołożymy. Tamtym sobie pójdziemy na koniec, tam mam trochę do omówienia kilka pewnych spraw. Tu mamy samca termoński biały. Bardzo ładny samczyk. Bardzo fajną, ładną budową. Bardzo mi się podoba. Dobra. Tu mamy tą zakoconą samiczkę. dwudziestego lutego była zakocona. Na dwudziestego marca ma termin. Tego oczywiście jest około dwudziestego marca. Bo to zawsze się może coś spóźnić. A przyspieszyć to będzie trochę drugi wykot. Samiczka pierwszy wykot wychowała wszystkie dwanaście sztuk, urodziła i dwanaście wychowała. O, bardzo ładna samica. No jest po samcu Boss. Po matce mieszańca. Waga jej wynosi około pięć kilogramów, tego wynosi tutaj około pięć, cztery i pół kilograma. Tej samicy trzy kilogramy waży. Tamte młode ważą około trzy dziewięćset, coś takiego. Nie wiem, nie są młode. Sobie to przejdźmy tutaj do tych młodych. Tutaj jest jeden problem z jednym królikiem. A dokładniej z królikiem tym Boss. Jest on tam w rogu. Jak widzicie, tam sobie siedzi. Odsłonimy trochę może, byście lepiej zobaczyli. O, tutaj taki nie za bardzo jest. A tutaj taki. O, no idź, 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 idź. Ło, taki nie za bardzo jest ten króliczek. Byłem z nim u weterynarza, dostał zastrzyk i takie krople yy, do, do ustnie.
Powiedział, żebym teraz dawał mu tylko same siano. Na razie widzę, że on za bardzo nic nie je. Ten co taki się skulił. Nie, wydawało mi się tak jakoś. No. Nie deptajcie po nim, bo on jest ale ciężki, naprawdę ciężki. Zobaczyłem, może mu przejdzie. Jest to prawdopodobnie biegunka, coś takiego, jest chudy, taki osowiały, jak widzicie. I chciałem wam też powiedzieć, że sprzedałem sobie jednego królika. Miałem dwa takie same barwy, a jest taki jak ten. Jak widzieliście, tego mniejszego z tych sprzedałem. Nie ma go tu nigdzie. Tu jest ten koleżko, który tak się lubi właśnie. Interesuje bardzo go wszystko. Został właśnie ten jeden króliczek z oczywiście tej barwy, bo były dwa. Jest on taki brązowo-biały. Można brązowo-szary, coś nie wiem, takiego można ująć, coś w tym stylu. Króliki teraz o idą spać, bo najadły się. O, zobaczcie. Najedzone. I teraz idą spać. Odpoczywać teraz będą. Jest jeszcze, jest tu ich. Jest tutaj ich około... Nie, jest tutaj ich jedenaście sztuk z tym bossem. I jeszcze chciałem wam przypomnieć o tym konkursie, który jest na kanale. Pozostało do wbicia około dwunastu subskrypcji do dwieście pięćdziesięciu. Yy, wczoraj, wczoraj bardzo ładnie poleciały subiki, bo wleciało wczoraj około dwanaście, coś w tym, coś w tym stylu. No. I to byłoby chyba w tyle z tych małych, młodych królików. No. Dobra. Króliczki sobie leżą, odpoczywają teraz, najadły się. Zadam sobie sianko. O, mają siano. Jutro może nagram jakiś odcinek z ważenia tych młodych, albo... Albo może takie przypomnienie o konkursie, bo dużo osób pisze mi, że nie wie, jakie są, jakie są zasady wzięcia udziału w konkursie. Ja ich kieruję do filmu z konkursem, to wszystko jest powiedziane.
Będzie losowanie osób, które brały biorą udział w komentarzach pod tamtym filmem, napisały komentarz biorę udział. Sobie im damy. W tej samiczce jeszcze. O, dobrze. No. To tu sianko jedzie ładnie. Jest do wygrania właśnie jeden tutaj z tych królików. Zobaczymy sobie, co tu staje pod sianko, może sianko by jadł. A tutaj jest sianko. Żeby zjadł trochę siana. Zobaczcie, jaki słaby jest. Chodź, zjedz coś. Brzuszek naprawdę chudziutki. Zobacz, jedz. Dobra. Niech sobie rosną. My się widzimy już do następnego odcinka. Zostawcie subskrypcję na kanale, jeżeli wam się podobało. Łapeczkę w górę. No. I to chyba wszystko by było. Trzymajcie się, cześć.